Dzień dobry, moi drodzy, witam w kolejnym odcinku. Słuchajcie, Dzień Babci to jest temat dzisiejszego odcinka. Dzieje się tak, ponieważ mamy co świętować. Ciocio babcio Tereska jest tak naprawdę dla mnie i dla mojego brata Kacpra jak babcia od zawsze. Od bardzo, bardzo dawna świętujemy też również z nią Dzień Babci. Ja jestem właśnie po fizjoterapii, jak widać już prowadzę samochód, od tygodnia jeżdżę. Za parę dni wracam do szkoły, więc już normalnie latam cały, nie mogę się doczekać. Ale wracając, ustaliliśmy razem z moim bratem, że weźmiemy ciocię babcię Tereskę na jakieś jedzonko, no nie wiem, na kawkę, spędzimy razem czas i tak dalej, i tak dalej. Gdzieś na początku myśleliśmy, może Puszczykowo, oni przyjadą tu czy coś tam, ale stwierdziliśmy, że dobra, pasuje nam piątek, więc w środę dzwoniliśmy, a w piątek, czyli dzisiaj, bierzemy ją do Charlotte w Poznaniu. Na jakieś tam słodkie, myślę, na pogaduchy. Poza mną będzie również Błażej, będzie też żona mojego brata, Kacpra, Zuzia i tak w piątkę spędzimy sobie czas. Ale przed fizjo kupiłem już kwiatka, nie wiem, czy go widzicie, jest tutaj ładnie zabunkrowany, żeby nic się z nim nie stało. Teraz czekam na Błażeja i zaraz lecimy do Poznania i będzie fajnie. No, nie mogę się doczekać, nie mogę się doczekać. Słuchajcie, jestem na studiach, wróciłem na studia. Bardzo się cieszę z tego powodu. Mam teraz przerwę, o dziwo jakby godzinną nagle nam zrobili przerwę. No i sobie spaceruję, bo <laughs> słuchajcie, od tygodnia jest o wiele lepsza poprawa, jeżeli chodzi o moje nogi, o moje chodzenie, znaczy moją nogę i moje chodzenie, bo fizjoterapia daje i przynosi dobre efekty. Zaczynaliśmy w zeszłym tygodniu z Błażejem od takiego drobnego spacerku. I to było takie 20 minut chodzenia wokół domu. Potem w czwartek już zrobiłem 3 kilometry. No, w międzyczasie spacerek. Wczoraj byliśmy, obchodziliśmy Dzień Babci razem z ciocią babcią Tereską, <laughs> więc super. Dzisiaj studia, więc się rozchodzę, szykuję, bo już niedługo wracam do szkoły. No a tymczasem zabieram was do Avenidy na krótką przerwę między studiami, więc lecimy z tym. Nie przemyślałem jednej rzeczy.
Już minęło pół godziny po tym, jak tutaj gadałem i przyjechałem i przyszedłem. A <laughs> zostało pół, a ja będę musiał wrócić, a ja dopiero wszedłem do galerii. Więc upsi, myślę, że się spóźnię trochę na zajęcie następne. Cóż, no bywa. Jeszcze nie chodzę aż tak szybko, jak się jednak okazuje. A tu ciągle myślę, że już mogę biegać normalnie.
Yes, I'll come back to you. Then I'll ask, what have we done under the sun?
Nie kupiłem nic poza kawałkiem pizzy na lunch. Chciałem jeszcze herbatę, ale już nie zdążę. Muszę kuśtykać szybko z powrotem na wykłady, więc no do zobaczenia tam. Nigdy nie sądziłem, że rusztowanie sprawi, że czuję się nowojorsko, ale się tak czuję. <laughs> Tam było wszędzie coś takiego. Tutaj odnawiają jakąś kamienicę, ale no zdążę na wykład. Nie boję się tego, że będę spóźniony. Spowodowane to jest przez to wszystko. No noga już czuję, że mi opuchła, ale i bardziej trochę kuśtykam, ale no zdążę, więc nie będę miał spóźnienia, cieszę się i lecimy dalej. Już po studiach nie udało mi się jeszcze kupić prezentu dla przyjaciela, ale przyjechałem jeszcze sobie do jednego sklepu i mam nadzieję, że tutaj coś znajdę. Tutaj niestety nic, ale znalazłem o dziwo takie jeżowce na choinkę, <laughs> na ozdoby świąteczne. Przeszperałem cały internet, żeby to znaleźć, nie mogłem tego znaleźć, nie wiedziałem, jak to się nazywa. Nie nazywa się to jeżowce, pani sama nie wie, jak się to nazywa, ale wiem, gdzie to mogę kupić w przyszłym roku. Ostatnia próba dnia dzisiejszego na zakupienie ładnej rośliny albo dekoracji to już jest Castorama. Mam nadzieję, że tutaj coś znajdę. Jest już późno. Jedziemy do Leroy. Ja już jestem w domu, muszę wam tylko powiedzieć, że poszukiwania prezentu zostały zakończone. Pokażę wam, jaką roślinkę udało mi się kupić i tyle. Więc mamy, proszę państwa, pięknego skrzydło kwiata. Roślina marzenie. Generalnie skrzydło kwiaty mają to do siebie, że one same mówią, kiedy chcą pić, bo padają im liście, więc mam nadzieję, że ten skrzydło kwiat się tam utrzyma bardzo długo. Jest to niezniszczalna roślina raczej, tak myślę. Zmęczony dzisiejszymi studiami, tułaczką, szukaniem prezentu, wracam do domu, licząc na odpoczynek, a Bożej mówi: jedziemy na słodkie, zabieram cię do kawiarni. I oto jesteśmy.
Myślę, że zakończę zaraz tego vloga. Ja już dzisiaj jestem wyczerpany trochę tym chodzeniem po tej uczelni góra, dół, góra, dół, bo tam są 4 piętra. <laughs> I są dwa razy, że trzeba iść na samą górę, żeby potem zejść na sam dół. Więc generalnie śmiesznie, ja się idę umyć i chyba kończę ten dzień tego vloga, więc no. Mieliśmy jeszcze mieć po moich studiach, mieliśmy mieć znajomych, którzy przyjdą nas odwiedzić, ale nie przyszli. Potem jak znalazłem prezent, zrobiłem zakupy i kupiłem tego kwiata w końcu, to Błażej mnie wziął jeszcze do Puszczykowa, do kawiarni, na kawkę, herbatkę. Było przeuroczo, przemiło, a ja czekam, żeby po prostu już iść, usiąść, zjeść moje spaghetti i obejrzeć The Traitors, czyli zdrajców, bo się strasznie wkręciliśmy w to. Ja już odkryłem wszystkie te sezony z UK, z USA, z Australii, więc najpierw obejrzymy polski, potem no ten z UK to jest po prostu super, super śmieszny, więc mam nadzieję, że to zobaczymy. Jak ktoś nie widział The Traitors, to proszę to zobaczyć. Ja po pierwszym sezonie ja chcę wziąć w tym udział, więc ja mam nadzieję, że wezmę kiedyś w tym udział. Do zobaczenia w następnym vlogu, w którym no już będę wracać do szkoły. Pa!